Siema, tu Michał, a wysłuchacie Tak mi się wydaje. Dzisiaj troszeczkę zmieniamy koncepcję i zaczynamy od wstępniaczka, w którym będę pokrótce opowiadał wam o ciekawych rzeczach. A w drugiej części przejdziemy do tematów z tytułu. Zdecydowałem się narzucić sobie pewne ograniczenia w tematach, bo jednak tygodniowa publikacja odcinków jest bardzo wymagająca. Tak naprawdę to nie, jeśli jest to jedyne co robisz. To myślę, że tydzień na przygotowanie niezłego researchu do kilku tematów nie jest wcale taki czasochłonny. No, oczywiście pytanie, jak głęboki research w ogóle robimy. No ale łączenie prowadzenia podcastu, pracy i życia dorosłego sprawia, że niewiele czasu pozostaje na inne rzeczy. A tych innych rzeczy robię ostatnio całkiem sporo. I jak słyszycie, od jakiegoś czasu wrzucam różne rzeczy do internetu, nie za bardzo przejmując się rozrzutem tematów, po prostu nagrywam o rzeczach, które mnie zaciekawią, bo wtedy nie będę musiał się do tego zmuszać, a robiąc to będzie miło i przyjemnie. Ostatnio jednak zdecydowałem się rozwinąć i pouczyć się montażu i filmów w trochę bardziej uporządkowany sposób. Tutaj z pomocą przyszedł mi stary znajomy ze studiów, który ma zdecydowanie większe w tym doświadczenie i pomaga mi w nauce, bez czego, powiem szczerze, pewnie już dawno bym się spróbował poddać. Jednak właśnie montaż, nagrywanie, a nawet pisanie skryptu sprawia, że czuję się dobrze i mimo, że bardzo, a naprawdę bardzo daleko jest mi do jakiegokolwiek poziomu, to wiem, że w tym momencie swojego życia chcę rozwijać właśnie to. I świetnie się uczę, robiąc filmy dla siebie, ale nie do końca mi to wystarczało, więc zgadałem się z ziomkiem i nagraliśmy klip do jego nowego kawałka, który jeszcze mieli się w piecu montażowym. No i zobaczymy, co z niego tak naprawdę wyjdzie, bo jest to mój pierwszy raz z klipem i już bardzo dużo dzięki niemu się nauczyłem i zobaczyłem, jak dużo tak naprawdę jeszcze nie wiem. Mam bardzo duży problem z dynamicznym montażem i jestem ciekaw, jak poradzę sobie z dobraniem efektów do jednak czegoś tak nowoczesnego, no bo jednak rap, ale nie mogę doczekać się efektu końcowego i mam nadzieję, że ziomek będzie zadowolony. W międzyczasie też miałem okazję nakręcić kilka filmów dla innego mojego znajomego, który zdecydował się kandydować do samorządu studenckiego i Jezu, to był taki fun. Mimo tego, że trzeba było wyjść naprawdę daleko ze swojej strefy komfortu, jednak nagrywaliśmy na wydziale, na którym kandyduję, więc musieliśmy mierzyć się z dość dużą ilością studentów, którzy z jakiegoś powodu sprawiają, że czuję się niekomfortowo. Może to odzywa się mój nienapisany jeszcze licencjat, za który powinienem się w końcu pewnie zabrać, ale to z pewnością problem, który wynika bezpośrednio ze mnie. Ale tak naprawdę to pierwszy raz był najcięższy. Mieliśmy 2 dni zdjęciowe. W ramach jednego dnia zdjęciowego nakręciliśmy jeden filmik taki ogólny, promujący całą kampanię, a z racji tego, że do tej kampanii są tak naprawdę 3 dni zaledwie, to zdecydowałem się poświęcić trochę więcej czasu i nagrać dodatkowo 3 krótkie rolki, które może mój ziomek wykorzystać do tego, żeby przypomnieć się jeszcze przed dzień wyborów i w sumie każdego dnia o tym, co tak naprawdę chce zrobić. Śmiesznie się patrzy na takie wybory studenckie, bo bardzo próbują udawać takie prawdziwe wybory, a tak <laughs> naprawdę większość ludzi ma je kompletnie w dupie. Jak no z racji tego, że robimy co robimy i dzisiaj właśnie zresztą w czwartek dowiemy się, czy mój znajomy Bartek wygra, czy moje filmiki pomogą mu zasiąść na tronie. Na pewno pomoże mu kampania edukacyjna dla studentów, w jaki sposób mogą na niego zagłosować, bo okazało się, że w zeszłym roku na 3000 osób uprawnionych do głosowania w takich uzupełniających wyborach do samorządu <laughs> zagłosowało zaledwie 100, <laughs> więc nie jest to za dużo. A Bartek, aktywnie prowadząc swoją kampanię i przerywając zajęcia, żeby poopowiadać o sobie, dowiedział się, że tak naprawdę nikt nie wie, jak zagłosować i prawdopodobnie będę montował mu kolejny filmik z tutorialem, ale jeżeli jest już czwartek, to pewnie mogliście ten filmik <laughs> zobaczyć albo nie zobaczyć, bo nie wiem, czy zdecyduję się go udostępnić, no bo po co. Nagrywanie na lokacji, a jak mówię na lokacji, to już jakbym posługiwał się jakimś skomplikowanym filmowym żargonem, chociaż tak w zasadzie nie jest, po prostu nagrywanie na lokacji to jest oczywiście bycie w miejscu, w którym się nagrywa. To może być lokacja zamknięta, to może być lokacja otwarta, gdzie są jeszcze inni ludzie, to może być na przykład studio filmowe, które pewnie fajnie jest mieć. W ogóle Biedne Istoty były kręcone w studiu, które miało chyba 4 piętra aż i to było naprawdę olbrzymie. Niesamowicie dużo pracy musiało zająć to scenografom, żeby wszystko ustawić i zrobić jednak tak dobrze, no bo prezentuje się to wybitnie. Ale właśnie, wracając do tematu kręcenia na lokacji, czyli w miejscu publicznym, w tym wypadku na wydziale, niesie to ze sobą te plusy, że dla osób postronnych wyglądasz profesjonalnie. Stoisz z tym gimbalem, delikatnie się pochylasz, robisz jakieś ruchy i udajesz, że wszystko jest pięknie, potem widzisz, że wszystko ci się rusza na tych nagraniach, że w ogóle połowa jest do wyrzucenia od razu. Ale przynajmniej wyglądasz na tyle profesjonalnie, że zagadują cię losowi profesorowie i pytają, czy nie chcesz nagrać im konferencji. Więc być może tym samym zapewniłem sobie jakąś drobną, drobną prackę, jeśli oczywiście zadowolą ich moje umiejętności. Ale właśnie ciekawe jest to, co mogło w jakiś sposób wybrzmieć z mojej wcześniejszej wypowiedzi, że tak naprawdę ja bardzo niepewnie czuję się nagrywając gdziekolwiek, cokolwiek i szczerze powiedziawszy, jeżeli miałbym samemu wyjść z kamerą i iść po prostu i nagrywać, To jest to dla mnie niewyobrażalny koszmar, ale dziś jest czwartek i dzisiaj wychodzę ze znajomym na kawę i zdecydowałem się zabrać ze sobą kamerę, może coś ciekawego nagram, a może nie nagram nic ciekawego, a przynajmniej pobawimy się gimbalem. To niepotrzebnie zabrzmiało dwuznacznie, przepraszam Michał. Mam nadzieję, że słuchasz już to po naszym spotkaniu, bo inaczej będę musiał się naprawdę sporo tłumaczyć. No ale właśnie, te całe filmy to super sprawa, ale nie chcę ich robić tylko dla kogoś. Dlatego teraz pracuję porządnie nad pierwszym swoim pełnoprawnym, <laughs> pełnometrażowym wideo, które będzie, mam nadzieję, porządnie przemyślane. Przez to nie wiem, jak długo będę przygotowywał się do samego kręcenia, nie mówiąc o samym kręceniu, a potem montażu, ale chcę, żebyście wiedzieli, że coś powstaje i chciałbym, żeby to było coś wartościowego i spróbuję się nad tym postarać, ale to już ocenicie wy, jak w końcu to nakręcę i upublicznię. A zdecydowałem się powiedzieć o tym głośno, żeby nie mieć wyjścia i nie móc już odwołać tych słów i rzeczywiście nakręcić coś. Powalczę może w ten sposób trochę z perfekcjonizmem, który kończy się u mnie często tworzeniem po prostu do szuflady. Może to i dobrze, bo nie wszystko, co robię, jest dobre, a wręcz patrząc wstecz, niewiele rzeczy uznałbym za dobre, które zrobiłem, albo nawet powiedziałbym, że nic. Ale fajnie jest widzieć to, że z tego nic, to nowsze nic jest dużo lepsze niż to starsze nic. Połowa to pewnie zasługa wyłożenia pieniędzy na rzeczy potrzebne, żeby to wyglądało czy brzmiało jakkolwiek profesjonalnie, co jednak chyba słychać, mimo że mikrofon mam z 2010 roku i jest ewidentnie powypadkowy, to jednak daje radę. Więc jeżeli chodzi o filmik, to będę was update'ował o moich postępach, a teraz opowiem wam historię, która jest z tych mrożących krew w żyłach. Na pewno kojarzycie firmy, które na podstawie próbki waszego DNA są w stanie określić w zasadzie wszystko. No to właśnie była taka kanadyjska firma, która za $800 analizowała przekazaną przez klientów próbkę krwi i dawała informację, czy wskazany mężczyzna jest ojcem waszego dziecka. Fajne, drogie, więc na pewno rzetelne i nigdy się nie pomyliło. No właśnie, że nie. Bo widzicie, nie tylko próbka waszej krwi była potrzebna, ale przy okazji wypełnialiście ankietę, w której jako kobieta w ciąży macie podać daty stosunków i dość szczegółowe informacje dotyczące poczęcia dziecka i ogólnie pytania, które w tych ankietach były, no nie miały zbyt wiele wspólnego z badaniem DNA. Po co więc były? No właśnie, rzekomo dyrektor firmy, który mimo swojego wieku, bo ma już ponad 90 lat, miał przeglądać niemal każdą wypełnioną ankietę i na podstawie tego decydować, kto miałby być ojcem dziecka. No, po prostu niesamowite. Aż na myśl przychodzi Elizabeth Holmes, która na podstawie kropli krwi miała badać ludzi, a ostatecznie oszukała wszystkich i chyba nawet skończyła w więzieniu. Nie wczytywałem się w tą sprawę zbyt dokładnie, dlatego trafia do wstępniaczka, a nie do tematu głównego.
Błagam, Roki Borys, nie pozwijcie mnie za ukradnięcie wstępniaczka i tematu głównego. Proszę, nie stać mnie na to. No ale właśnie, nie wczytywałem się w tę sprawę zbyt dokładnie, ale wiecie, możemy się zastanowić tak naprawdę, czy taka firma, która obiecuje nam potwierdzenie, że ten mężczyzna jest ojcem naszego dziecka, będzie w jakiś sposób regulowana, czy być może zweryfikowana, żeby takie sytuacje się nie powtarzały, bo to tak <laughs> naprawdę brzmi tak, jakby chłop, jak niektórzy wykładowcy, rzucał dokumenty na stół i jak spadnie, to będzie facet B, a jak zostanie na stole, to będzie facet A. I na pewno jesteście w stanie sobie wyobrazić, ile rodzin to musiało rozbić, ile rodzin musiało to rozbić niesłusznie, jak dużo matek, które otrzymywały wynik testu DNA, który mówił, że ktoś inny jest ojcem niż osoba, z którą są w związku. One mogły chcieć nawet dokonać aborcji, czy mogły odejść od obecnego mężczyzny, nie chcąc mu wyjawiać tak strasznej rzeczy, że go zdradziły i przez to wychowując dziecko samotnie. No w ogóle to jest taka abstrakcja, że w takiej firmie może się coś takiego w ogóle wydarzyć. Jeżeli ktoś już decyduje się na zrobienie testu DNA, to znaczy, że ma pewne dylematy, czy zastanawia się nad kilkoma rzeczami i w momencie, kiedy otrzymuje taki wynik, to może być to po prostu motor napędowy do podjęcia takich chujowych decyzji. Straszne więc podjąć jakąś decyzję, a później dowiedzieć się, że jakiś 90-letni facet po prostu to wymyślił. Pomyślcie tylko, ile rodzin musiało niesłusznie się rozpaść, ile dzieci przez to wychowywane jest przez samotnego rodzica, a ile po prostu się przez to nie urodziło. Ciężko mi teraz po tak trudnym pytaniu przejść do tematu odcinka, ale właśnie to zrobiłem, <laughs> więc dzisiaj pogadamy o naszej technologicznej przyszłości. A w zasadzie o jednej przyszłości, a w zasadzie o przyszłości jednej firmy, firmy Humane, która stworzyła bardzo gówniane urządzenie o niebywałym potencjale. Mowa oczywiście o urządzeniu bez ekranu, z którym rozmawiamy jak z asystentem głosowym Google czy Apple, znanym z telefonów. Ciężko opisać to urządzenie, kiedy nie możecie go zobaczyć. To kwadrat wielkości zegarka, który przyczepia się magnesem do koszulki, mniej więcej w okolicy serca. Po dotknięciu jedynego wielkiego przycisku możemy zapytać o coś naszego asystenta, na przykład ile wzrostu ma Tomasz Karolak, a on nam odpowie. Oczywiście to <laughs> nie jest wszystko, bo urządzenie ma wbudowaną kamerę i laser, którym niestety <laughs> nic nie przetnie ani nikogo nie zabije, ale może wyświetlić swój prosty interfejs bezpośrednio na naszej dłoni, którym sterujemy ruchami tej dłoni, co zresztą obecnie jest wykorzystywane w nowych Apple Watchach, że możemy, wykonując po prostu gesty palcami, czy też chyba nawet nadgarstkiem, sterować interfejsem. Tutaj wygląda trochę <laughs> bardziej futurystycznie, bo jednak ten interfejs nam się wyświetla na ręce, I to musi wyglądać ciekawie, jak ktoś idzie i po prostu patrzy <laughs> na swoją rękę cały czas. Chciałbym zobaczyć więcej tych urządzeń na ulicy, chociaż pamiętam, jak kiedyś ze znajomym liczyliśmy, ile osób w AirPodsach spotkaliśmy. Wcześniej produkty firmy Apple nie były zbyt popularne, dlatego mocno zwracaliśmy uwagę ze znajomym na ludzi, którzy mieli AirPodsy w uszach albo Apple Watcha, czy może nowsze iPhony i się trochę tym jaraliśmy. To podobnie jak ludzie teraz patrzą na Teslę, czy może ja patrzę na Teslę na ulicy. Zresztą ten sam znajomy ma to samo, ale jednak takie rzadsze czy droższe może technologie z pewnością rzucają się w oczy i fajnie byłoby po prostu zobaczyć grupę ludzi idącą w jednym kierunku. Wiecie, jak są te obrazki z ludźmi, którzy idą w jedną stronę konkretną i wszyscy patrzą w telefon albo w gazetę, albo w cokolwiek. To coś <laughs> tego typu, tylko wszyscy patrzą sobie w rękę. To byłaby niesamowita karykatura. I być może kiedyś, kiedyś, kiedyś to będzie mem. Może ja właśnie stworzyłem pierwszą templatkę mema z bardzo, bardzo, bardzo odległej przyszłości. <laughs> Czemu z odległej przyszłości? Bo przecież urządzenie brzmi naprawdę bardzo futurystycznie, no ale muszę niestety trochę wasz entuzjazm ostudzić. Najpierw jednak porozmawiajmy o firmie, której strona na Wikipedii nie należy jeszcze do najdłuższych. Firma została bowiem założona w 2018 roku przez dwóch byłych pracowników Apple i od samego początku owiana była tajemnicą. Wiedzieliśmy jedynie, że nad czymś pracują, a przeglądając nazwiska pracowników można było odnieść wrażenie, że będzie to coś dobrego i w sumie tak jest, <laughs> ale jednocześnie, jak mówiłem, jest gówniane. Już tłumaczę. MKBHD, czyli prawdopodobnie największy youtuber technologiczny na planecie i notabene z niezszarganą do tej pory reputacją, wypuścił recenzję produktu Humane i dość mocno określił go jako gówno. Dlaczego? Sam przedmiot równie dobrze mógł zostać zaprojektowany w Apple i przez nich wypuszczony. Akcesoria do niego zostały wykonane równie dbale, a cena $700 też za bardzo od tych Apple'owych nie odbiega. No tylko tutaj jeżeli chodzi o cenę, to nie wszystko, bo w Stanach przedmiot ten ma od razu dostęp do usług jednego tylko operatora, co wymusza na użytkownikach opłacanie miesięcznej subskrypcji w wysokości $24. Jeśli subskrypcji nie opłacicie, to wasze urządzenie będzie w zasadzie ładnym kawałkiem metalu, bo urządzenie samo w sobie nie prowadzi żadnych obliczeń, tylko tak naprawdę jeżeli o cokolwiek je zapytacie, musi łączyć się z internetem i czekać na odpowiedź, przez co bardzo wielu użytkowników tego urządzenia, choć tak naprawdę ciężko mówić o bardzo <laughs> wielu użytkownikach urządzenia, których pewnie jest naprawdę bardzo niewiele, bo jednak cholera kosztuje $700 i praktycznie nic nie robi. Ale wszyscy są zgodni co do tego, że odpowiedzi przychodzą bardzo wolno, funkcji jest bardzo niewiele, wygoda też jest wątpliwej jakości, wręcz nawet sami twórcy zgadzają się, że czasami obcowanie z urządzeniem może być dość irytujące.
Dodatkowo problemem tutaj jest bateria. Bateria, która będzie kolejną baterią, którą musicie po prostu ładować i musicie o tym pamiętać. Rzekomo nie trzyma ona zbyt dobrze. Co prawda akcesoria i dodatkowe baterie, które gdzieś tam są zapewnione i w ogóle no, cały design tego sprzętu jest naprawdę świetny i sprawia, że można chcieć go mieć i rozumiem chęć posiadania go, bo szczerze chętnie bym go dotknął i chętnie bym go zobaczył. <laughs> Na pewno bym go nie kupił, bo to już byłby naprawdę bardzo niepotrzebny wydatek. Musiałbym być naprawdę dość srogo bogaty, żeby kupić coś, co nic mi nie da za $700, tylko dlatego, że jest ładne. Chociaż czy ja właśnie zdefiniowałem sztukę? Mam nadzieję, że nie. Okej, ale powiecie, to jest zajebiste. Mamy swojego asystenta głosowego zawsze przy sobie. No, telefon w sumie też mamy zawsze przy sobie, <laughs> więc ten argument samemu już rozbiłem. Ale jak słyszycie, jestem delikatnie sceptyczny do tego telefonu, urządzenia nastawiony. Widzicie, jak mi łatwo to przyszło, że powiedziałem telefonu zamiast pinu? Nie wiem, nazwa tego jest tak gówniana, że to ani razu chyba jeszcze jej nie powiedziałem. To się nazywa AI PIN. I tyle z tego AI jest, że możemy się zapytać o parę podstawowych informacji, na które prawdopodobnie usłyszymy błędną odpowiedź i które możemy dużo szybciej sprawdzić sobie samemu, używając telefonu i innego asystenta. Jednak to urządzenie nie ma dostępu do takich funkcji, jak chociażby Google Assistant posiada, bo o Siri oczywiście tutaj rozmawiać z wiadomych przyczyn nie będziemy. Bojkotujemy Siri i każdy powinien do momentu, kiedy nie zacznie mówić po polsku. Tim Cook, proszę. Nie korzystam zbyt dużo z Google Asystenta, w związku z tym nie wiem, na ile te rzeczy, które były na starych konferencjach pokazywane, się sprawdzają i czy rzeczywiście jest w stanie Google Assistant zadzwonić w naszym imieniu do fryzjera i nas umówić. To pewnie i tak, jeżeli by działało to na rynku w Stanach Zjednoczonych bądź innych anglojęzycznych krajach, w których językach oficjalnie asystent występuje. W polskim oficjalnie cały czas chyba nie, co jest bardzo dziwne, bo był taki moment, że przecież asystent był w pełni po polsku i nawet na urządzeniach Google Home można było go po polsku uruchomić. No niestety mi się do tej pory nie udało i mój Google Home mówi w pięknym brytyjskim akcencie i uruchamia się przy losowych słowach, co dziwne, że przed chwilą się nie uruchomił, ale chwała mu za to. No ale AI PIN tak naprawdę no za dużo po prostu nie potrafi. Co nam daje funkcja zadzwonienia, jeżeli mamy osobną kartę SIM z innym numerem telefonu? Jeżeli chcemy zobaczyć zdjęcia, które zrobimy w słabej jakości kamerą, to możemy zobaczyć jedynie na stronie internetowej. Humane nawet nie postarało się na tyle, żeby zrobić apkę i każe ludziom korzystać ze strony internetowej, jak w 2012 roku, co jest rzeczą niesamowitą i być może dobrze, być może oni chcą nam powiedzieć, że właśnie koniec telefonów, nawet aplikacji nie wypuszczą, tak bardzo wierzą w swoje urządzenie, <laughs> że już teraz tylko z niego korzystają. To by było całkiem niesamowite.
Ale to wyjaśniałoby stronę internetową, bo jednak na komputerze aplikacja nie jest aż tak konieczna. Strona internetowa załatwia sprawę w zasadzie tak samo, chociaż wiadomo, że to się już powolutku zmienia. Jednak właśnie, no, funkcji jest niewiele, nie zamówimy Ubera, muzykę posłuchamy tylko i wyłącznie z Tidala, plus też wątpię, żeby ten głośnik był jakkolwiek dobry. Jeżeli chcemy odezwać się do swojego asystenta, nie możemy niestety użyć żadnego zwrotu w stylu <laughs> wiecie, o jakie zwroty mi chodzi, nie powiem wam, bo uruchomią mi się albo jedno, albo drugie urządzenie, a nie chcę również wam, słuchających na głośnikach, dziwakom, <laughs> nie, naprawdę, jeżeli słuchacie na głośnikach, to jesteście dziwni, a nie chcę też wam, słuchającym na głośnikach, zhakować domu, więc pozwólcie, że pozostawię to w sferze domysłów. W związku z tym mamy <laughs> asystenta głosowego, którego nawet nie możemy wywołać, tylko musimy fizycznie nacisnąć urządzenie, które znajduje się na naszej piersi i to już brzmi bardzo, bardzo źle. Gdyby jednak można było to urządzenie sparować z telefonem i w ten sposób dostać dostęp chociażby do Google Asystenta, to powiem szczerze, już byłbym bardziej zainteresowany, ale Humane tego nie zrobiło i według MKBHD miało ku temu dobry powód. Ten powód brzmi na tyle dobrze, że jestem w stanie go zaakceptować, bo widzicie, jeśli Humane chciałoby docelowo w przeciągu kilku, kilkunastu najbliższych lat stworzyć z tego urządzenia zastępnik telefonu, no to w takim razie kiepsko by to wyglądało, jeżeli od początku mają funkcję parowania ich urządzenia z telefonem, a w końcu ją zabierają. No raczej nie chcieliby tego robić, więc to mogło wpłynąć na decyzję, dlaczego takiej opcji nie ma, a to by zdecydowanie wpłynęło na atrakcyjność tego urządzenia, bo bez tego tak naprawdę to urządzenie jest martwe i do niczego nikomu niepotrzebne. Chyba że bardzo chcecie ograniczyć używanie ekranu, no ale to nie <laughs> wiem, to wtedy walkie-talkie kupcie, w sensie naprawdę będzie to lepsze niż to. Może czegoś ciekawego się dowiecie. Może jakieś dziecko dwa bloki dalej też będzie używać walkie-talkie i znajdziecie sobie kolegę. To na pewno będzie lepsze niż wydanie <laughs> $700 na podróbkę Apple Watcha na cycka. Ale abstrahując od tego, jak śmiesznie czy głupio to brzmi, tak naprawdę firma Humane ma olbrzymi potencjał na przyszłość i to jest firma, która no, kreuje się na takie Apple wannabe, czyli na firmę, która chciałaby w pewien sposób kontynuować tą schedę po Steve'ie Jobsie i iść tym samym duchem, którym Steve Jobs próbował kierować Apple i którym Apple tak naprawdę idzie w dalszym ciągu, mimo że go już dawno, dawno nie ma. W związku z tym W związku z tym myślę, że w tej firmie możemy liczyć na innowacje. Miejmy nadzieję, że szybko nie poddadzą się z tym produktem i będą dalej chcieli go kontynuować i rozwijać. Roadmapa jest całkiem zaawansowana i zdecydowanie chcą dodawać nowe funkcje do tego urządzenia. Dziwne by było, jakby poświęcili na niego kupę czasu, żeby je stworzyć, zaprojektować i wypuścić i w końcu je opluli. No ale dla twórców gier na przykład to nie jest dziwne, oni lubią takie rzeczy robić, więc w sumie być może i technologię to spotka, szczególnie że technologia jednak staje się coraz tańsza. To jest straszne, jak dużo technologii użytkowej możemy kupić w takich sklepach jak Action. Ale dobra, dlaczego ja zaczynam jakiś kolejny temat, o którym nawet sobie nie robiłem notatek, to nie wiem. Ale mam nadzieję, że luźniejsza forma wypowiedzi bez narzucania sobie kanonady tematów przypadła wam do gustu albo pozwoliła wam się zrelaksować. Anyway, dzięki, że byliście i do następnego czwartku. Cześć!